Okej, to poszło, dobra. Więc przed chwilą opowiedziałem historię o Momotaro. I Momotaro jest to chłopiec z brzoskwini, bo to taka zagadka jest, po angielsku opowiadałem, że ten chłopiec z brzoskwini to jest taki pierwszy taki japońskie ucieleśnienie wojownika. Ten Momotaro. Nie jest pierwszym samurajem, pierwszym walczącym ze złem, bo pierwszym samurajem jest Isun Bushi, a Momotaro jest takim synonim, takim wojownikiem, takim łagodnym, spokojnym wojownikiem, który jest zagadkowo nazwany chłopcem z brzoskwini, bo to jest Momotaro, to chłopiec z brzoskwini. I dawno, dawno temu w starożytnej Japonii była sobie para i ta para nie mogła się spodziewać, nie miała dzieci, więc poszła do lokalnego chramu i powiedziała, że się pomodli do tego bóstwa i poprosi o dziecko. I to bóstwo się zgodziło. Potem oni o tym zapomnieli, poszli sobie nad brzeg rzeki, usiedli tam i sobie rozmawiali czy coś. I patrzą, a tu z tej rzeki płynie brzoskwinia, taka większa brzoskwinia. Ten starzec podszedł tam, wziął tą brzoskwinię, wziął przy tej żonie, wziął, rozkroił tą brzoskwinię i patrzą, a tam jest ten chłopiec w tej brzoskwini. I to był ten Momotaro. Nazwali go Momotaro i zabrali go do swojej wioski w Japonii. Następnie tą wioskę napadły diabły Oni, bo diabły po japońsku się nazywają Oni. I te diabły napadły tą wioskę. Zabrały dobra i zabrały też dziewczyny. I zabrały je na swoją wyspę, na wyspę, gdzie miały swój zamek te diabły. I Momotaro się z tym nie zgodził. Od mamy dostał na walkę, na podróż, dostał od mamy wafel ryżowy i tym waflem podzielił się z trzema zwierzętami. To był ptak, to był bażant, pies i małpa. Podzielił się tym waflem z tymi zwierzętami i z tymi zwierzętami ruszył na atak na ten zamek z tymi diabłami, żeby je pokonać. I przepłynął przez tą rzekę, nie wiem, jakoś przedostał się przez tą rzekę, może tam było jakieś bagno, rzeka, no to nie wiadomo. Przedostał się na drugi brzeg i zaatakował te diabły i wygrał razem z nimi. Najcięższą walkę stoczył oczywiście z przywódcą bandy, z tych diabłów, stoczył walkę i wygrał z nimi. I tutaj, jak mówiłem po angielsku, to umiejscowałem punchline, to się nazywa. I punchline to jest ta puenta, jaka jest puenta tego, jak on mógł wygrać z tymi diabłami. I w każdym razie, to punchline wyjaśniłem na samym końcu. W każdym razie on wygrał z tymi diabłami I wziął te dziewczyny, wziął to, co one ukradły, wrócił do wioski, oddał to wszystkim ludziom i wygrał z tymi diabłami. I jaki jest tego morał? Jak on mógł wygrać z tymi diabłami? No morał jest taki, że to jest, powiedziałem, że morałem są argumenty. Tak jak w biologii się uczymy, żeby mieć punkty na maturze, żeby dostać odpowiednią ilość punktów na maturze, trzeba udzielić odpowiedzi na pytanie. A udziela się tą odpowiedź na pytanie wszystkim, co się wie i argumentami. Bo lepiej jest coś napisać, niż nic nie napisać i nie dostać punktu. Prawda? Na maturze z biologii rozszerzonej trzeba zawsze udzielić odpowiedź zgodnie ze swoją wiedzą. W każdym razie o tym Momotaro mówiłem, że on tym morałem było te jego argumenty. Jego obrona w postaci szacunku do mamy i taty. On tam poszedł i nie złamał tych przykazań i też mógł jako formę ataku stosować, że diabły mogły kogoś zabić. A on powiedział nie, nie na zabijanie, tak, tak, nie zabijaj. Ten Momotaro. I to mogła być forma ataku na te diabły. One mogły nie poddać się, bo Momotaro nie był sam, mógł być ze swoim ojcem, który był Bogiem. To już jest bardziej taka buddystyczna sprawa. I razem on, ten duch, ojciec, pokonali te diabły na tej wyspie. I to jest historia o Momotaro. Czyli puentą są argumenty. Argumenty są bardzo ważne w różnych dziedzinach życia.